Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Chciałabym dla Was zanalizować tydzień od czternastego do dwudziestego listopada. I jest to tydzień pomyślności i dobrobytu. czternastego listopada mamy poniedziałek. Wydaje mi się, że a wszystkim nam jest wiadomo, że to same i sami kreujemy swoją rzeczywistość. I to jest właśnie wymowa tego tygodnia, gdy będzie się można o tym przekonać. W poniedziałek, słuchajcie, można wyciągnąć rękę po wszystko to, na co mamy ochotę. E, uważamy, że akurat na tę rzecz, e, na to stanowisko, na to wyróżnienie zasługujemy i że nam się ono należy. Oczywiście wynika to z naszego głębokiego przekonania i głębokiego odczuwania, ale słońce nadal jest w znaku Skorpiona, zatem to odczucie jest prawidłowe. Nie wahajmy się zatem. Poniedziałek nie jest dniem o niesamowitej energii, kiedy mamy niemożliwy wręcz impet, jednak jest układem, kiedy łatwo jest wychwycić swoje szanse, łatwo jest zrealizować pragnienia, nie jakieś bardzo odległe, ale takie pragnienia, o których jesteśmy przekonane, przekonani, że są nasze. Dobrze wychodzą kalkulacje, słuchajcie, niczego nie przepłacimy, nikt nie będzie wymagał więcej niż mu się należy i to samo oczywiście nas dotyczy, czyli sięgamy rękę po wszystko, bo czujemy, że to jest nasze. Również możemy dostać zaległe pieniądze, jakiś awans, który kiedyś nas ominął, teraz właśnie przychodzi, pochwała, a cokolwiek, co spowoduje, cokolwiek, co jest bardzo ważne i spowoduje, że powiemy, iż w końcu sprawiedliwości dla nas samych, dzięki naszej trosce o siebie stało się zadość. I takiego początku tygodnia Wam życzę. piętnastego listopada mamy wtorek. A przepiękny dzień. Niezwykła moc, niezwykła władza w naszych rękach. Słuchajcie, popatrzcie na swoje dłonie i powiedzcie sobie, rzeczywiście mogę to zrobić. Zadajemy innym właściwe pytania. Penetrujemy rzeczywistość i nie możemy pozbyć się jakże pozytywnego wrażenia, że natrafiłyśmy, że natrafiliśmy na sens całościowy. Że dotarliśmy i dotarłyśmy do sedna każdej sprawy, a nawet głębiej. Docierają do nas informacje jawne i niejawne, A dla jednych one są obojętne, natomiast dla innych stają się wytyczną działań. I dzięki informacjom i naszym bystrym konotacjom, naszej spostrzegawczości, percepcji, która działa na pięćset procent, funkcjonujemy, podejmujemy wyśmienite decyzje. Czujemy więcej niż zazwyczaj, zatem lepiej niż zwykle organizujemy sobie przyszłość. To jest układ niesamowitej, niesłychanej kreatywności w życiu. Poniedziałek, wtorek, środa. Zatem twórzmy, rozpoczynajmy realizację najwyższych lotów naszej wizji. Tak? Wizja ma loty bardzo wysokie, wchodzimy w nią. Łączymy się również z odległymi od nas ludźmi, mieszkają gdzie indziej, z miejscami odległymi, bo tam też widzimy świetną perspektywę, czujemy świetną perspektywę dla samorealizacji. I nie wahajcie się. A jeżeli odległość jest niesamowita, to tym bardziej <laughs> będzie to zrealizowane. We wtorek ludzie są naszym wsparciem, bo w ludziach rozpoznajemy podobne dążenia i ambicje, aspiracje. Wszyscy chcemy stworzyć lepszą rzeczywistość, no i z takimi osobami się łączymy, łączymy, nawet jeżeli są na drugim końcu świata. To jest taki właśnie czas. szesnastego listopada mamy środę. Mars pobudzi nas rankiem. No i uważajcie na tego Marsa. On jest taki, jaki jest. <laughs> Każdy ma go w horoskopie gdzie indziej. I każdy inaczej e, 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 oczywiście go odbiera. Ale ogólnie rzecz biorąc, osoby spod znaku panny i spod znaku ryb na niego uważają w środowy poranek. Jego ekstrawagancje, czyli namowy, również abyście to i wy poczyniły i poczynili, szczególnie panny i ryby, ale wszystkich dotyczy. Dzisiaj nikomu nie przypadną do gustu, a poddając się temu zysku-, zyskujemy miano dziwolągów. Tylko to jest poranek, czyli nie cały dzień na szczęście, potem mamy zmianę. Wenus przechodzi do znaku Strzelca i razem ze wspomnianym przeze mnie powyżej Marsem w znaku Bliźniąt rozpoczyna swoisty taniec z szablami. Niech będzie, że lekkość, niestałość i płochość, bo to Wenus w Strzelcu powiemy, ale słuchajcie, nic nas nie hamuje w drodze do szczęścia. To jest piękny układ, bardzo dobry układ dla biznesu. A wszystkich spraw na tu i teraz. Dobrze jest prowadzić międzynarodowe rozmowy, negocjacje, a poszukiwać pracy za granicą, wsparcia za granicą, domu za granicą, dlaczego by nie? No i tej drugiej połowy za granicą. Bo w uczuciach panuje płomienność, Ideał, ideał lśni, że aż razi, ale czasem po prostu należy się temu poddać. No i poddawajcie się tam w środę, szesnastego listopada. siedemnastego listopada mamy czwartek. I z tego miejsca chciałabym przekazać najlepsze życzenia urodzinowe dla Marcina. Wszystkiego dobrego, spełnienia marzeń. W czwartek mamy ciekawy czas. Powiem tak, to się porobiło. Mamy dzień zmian, sytuacji do ponownego rozpatrzenia, powtórzenia ewentualnie, a to za sprawą gremium planetarnego, które znajduje się w znakach zmiennych. Księżyc, Wenus, no i w końcu Merkury, bo on do Strzelca wchodzi o godzinie dziewiątej czterdzieści dwie, siedemnastego listopada. No i dla niektórych to będzie rozgardiaż nie do opanowania, a nie do uniknięcia, sytuacja, którą trudno pojąć i trudno nad nią zapanować. A dla znaków zmiennych, szczególnie bliźniąt i strzelców, to jest taki układ o ogólnym chaosie. Ale to właśnie oni wydatnie i układnie przeprowadzają wywiady, rozpoznanie i postępują zgodnie z wymogami zmieniających się chwil, nie chwili jednej, chwile się zmieniają. Znaki stałe, szczególnie lwy i wodniki, niech sobie po prostu wezmą wolne lub zaszyją się w cichym i spokojnym kącie. I tak nie połapią się w zabiegach i przebiegach tego dnia, a przynajmniej nie stracą. Ale jest wesoło. <laughs> Do tego coraz mniej mamy hamulców i idziemy w świat uczuć i mówimy sobie, niech się dzieje wola jakaś tam, bo z nią się zawsze zgadzać trzeba. Tego Wam życzę. osiemnastego listopada mamy piątek. Piątek jest nawiązaniem takim zdecydowanym do poniedziałku i wtorku. To są te dni, kiedy mamy moc i piątek to jeszcze więcej mocy, siły i sprawczości. To jest naprawdę wielki plan, który powstaje teraz i który jest wytyczną działań, a, takich e, u, e, działań związanych ze sprawczością, z rozszerzaniem swoich umiejętności i możliwości na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Bo jak wiecie, dwa tysiące dwudziesty trzeci to jest rok związany z Marsem. A Słońce ma sekstyl do Plutona i mamy okazję, by zreformować okoliczności wokół siebie, przestrzeń wokół siebie. Zreformować. To jest też taki dzień, kiedy myślimy sobie o tym, z czym się długo borykamy i właśnie w piątek minimalnym nakładem sił reperujemy lub doskonalimy swoją rzeczywistość. Właśnie z tym elementem robimy porządek, z którym się borykałyśmy i borykaliśmy. Piątek to również integracja z nową grupą, <laughs> bardzo korzystna. Zauważamy motywy innych i zgadzamy się z tymi motywami lub nie, niezależnie od tego, Co czujemy, czy my się zgadzamy z tymi motywami, motywami, czy nie, potrafimy sobie z każdą sytuacją nie tylko poradzić, ale przekształcić ją w sukces osobisty. Pamiętajcie o tym. Um, dziewiętnasty dzień listopada, sobota. No i pytanie, co ma wspólnego dziewiętnastego listopada z dwunastym dniem października? No, no, Marsa w układzie z Neptunem. Po raz trzeci ta sytuacja będzie miała miejsce piętnastego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Zapamiętajcie ten moment, odnieście go do swojego życia i do swoich doświadczeń. Te trzy dni, najpierw dwa oczywiście. Tak niekoniecznie dla rozrywki, ale zauważcie, jakie wydarzenia miały miejsce na świecie i w Polsce. Czy to blaga, czy to fakt. <laughs> Poczytajcie sobie. W każdym razie jest to układ, gdzie nikt nie robi tego, co obiecuje. Gdzie ktoś mówi coś innego, działa zupełnie w inny sposób, a jeszcze jakimś dziwnym sposobem innym, wszystkim innym, to co ta osoba robi, bokiem wychodzi. To jest układ taniej rozrywki, bezwartościowych działań, a trudnych i bardzo niejasnych a, sytuacji. Można się zapętlić, a pomyślicie sobie, że znalazłyście i znaleźliście wyjście z tego układu, że owa nić Ariadny jest w waszym ręku, a ona się okaże zwykłą włóczką moherową, więc zastanówcie się. To jest jedyny dzień, który jest dniem energetycznie słabszym. No to odpocznijcie w sobotę. dwudziestego listopada mamy niedzielę. Takie delikatne pogranicze Skorpiona i Strzelca. No to jest symfonia namiętności, uczuć, dla których brakuje skali. No i poddajmy się relacjom. Zróbmy to w niedzielę, nie w sobotę, właśnie w niedzielę. E, pamiętajcie, że niedziela jest takim dniem, gdzie nikt sobie nie dozuje czy nie reglamentuje emocji. E, mamy ochotę pobiec z tymi emocjami, no i zróbmy to. E, na pewno nikogo nie skrzywdzimy. E, w tym dniu, w niedzielę, jesteśmy pasjonatkami i pasjonatami i warto oddać się temu, co nas wzmacnia, co koi, co pozwala cudownie, bezstresowo żyć. A pamiętajmy, że w niedzielę dochodzimy do ładu z nieładem swoich emocji. Tak? Czyli zgadzamy się, że mamy nieład i to jest piękne. Także chwila trwa, jesteś piękna, jesteśmy w zgodzie ze swoimi emocjami, podpatrujemy swoje wnętrze, oddajemy mu hołd, zaczynamy szanować albo szanujemy bardziej i to jest wymowa niedzieli i takiej niedzieli Wam życzę.